Witam Was serdecznie w kolejnym filmie sprzedażowym, tym razem od antyku po różne monety świata. Zaczynamy od pozycji numer 1. Jest to śliczny Antoninian Probusa, Clementia Temp, Delta w polu, 21 w egzerdze. Moneta kosztująca 125 zł. Pozycją drugą bardzo ładny denar Władysława Wygnańca. Tutaj walczący rycerze, z drugiej strony orzeł i zając. Bardzo ładna moneta kosztująca 650 zł. Pozycja trzecia, również denar Władysława Wygnańca, orzeł i zając, też bardzo ładny, świeży egzemplarz. Tutaj też walczący rycerze, kosztujący również 650 zł. Pozycja czwarta, półgrosz koronny krakowski Jana Olbrachta, kosztujący 40 zł. Pozycja piąta, prosty półgrosz gotycki Aleksandra Jagiellończyka, kosztujący 35 zł. Pozycja szósta, Zygmunt Stary, półgrosz 1513, kosztujący 55 zł. Pozycja siódma, śliczny półgrosz 1563 Zygmunta Augusta, kosztujący 120 zł. Pozycja ósma, piękny szeląg ryski Zygmunta III Wazy 1615, kosztujący 50 zł. Pozycja dziewiąta, szeląg Jana III Rewalski bez daty, rzadka pozycja kosztująca 85 zł. Pozycja dziesiąta, zastępczy dziesięciofenigowy pieniądz miasta Poznania, lakierowany z 1917 roku, kosztujący 45 zł. Pozycja 11, międzywojenna pieczęć monopolu tytoniowego, państwowego monopolu tytoniowego. Bardzo ciekawa pieczątka, kosztująca 120 zł. Pozycja 12 to duży żeton Wolfganga Lauera, norymberski, XVII-wieczny żeton. Bardzo ciekawa rzecz, kosztująca 50 zł. Pozycja 13. Islam, dynastia Abbasydów, dirhem X-XI wieku. Bardzo ciekawa moneta, która była pieniądzem na ziemiach pierwszych Piastów, kosztujący 100 zł. Pozycja 14. Znak z okazji Dnia Pracy z 1934 roku, III Rzeszy, piękny stan, kosztujący 80 zł. Pozycja 15. Rosja, Katarzyna II, 1778 rok, 5 kopiejek EM, kosztujące 75 zł. No i pozycja 16. Francja, 100 franków 1990, Karol Wielki, kosztujące 65 zł. To wszystko. Zamówienia możecie składać poprzez maila dostępnego w opisie. No i serdecznie zapraszam Was do zakupów. Wielkie dzięki, do zobaczenia w następnym filmie.